Tropikalna wyspa, barwni uczestnicy i wielkie dramy. Halo, witam, nazywam się Yarny i zapraszam Was na hotel Simsadise. Mieszkańcy tego hotelu w krótkim czasie muszą stworzyć związki, które przetrwają nawet najcięższe próby. Albo jakiekolwiek związki. Single nie mają tu łatwo. Jeśli nie uda im się rozbić istniejącej pary i stworzyć własnej, będą musieli opuścić hotel. Co jakiś czas w hotelu ma miejsce rajskie rozdanie, podczas którego simowie potwierdzają wierność albo łączą się w parę na nowo. Uczestnik pozostający wtedy singlem odpada z programu. No to co? Chyba pora przedstawić uczestników. Oto Ksawery. Amator tanich tekstów na podryw i randek z różnym skutkiem. Kocha kobiety, ale czy one pokochają jego? Oto Dagmara. Romantyczna, szałowa, w gorącej wodzie kąpana. Zjedna sobie innych, czy może znajdzie sobie wrogów? Oto Adrian. Śmieszek, któremu nie można odmówić uroku osobistego. Czy poradzi sobie w realiach bez telewizji i komputera? Oto Indygo. Kolorowa piękność o towarzyskiej naturze. Spokojnie przejdzie przez program, czy zaskoczy nas i wywoła wielką dramę? Oto Tasza. Zjawiskowa, urocza, nieokiełznana. Pozostanie wierna swojej przyszłej parze, czy będzie szukać wrażeń? 5 startowych simów, jeden hotel i wasza ruda prowadząca. To już pora, żeby zaczynać nasz super program. Czy jesteście gotowi? Oto hotel Simsadise. No i przechodzimy już tak naprawdę do właściwej rozgrywki, czyli tego, co będziemy robić w tym hotelu. Tak naprawdę będziemy robić rzeczy różne albo nie będziemy robić rzeczy wcale, bo uwaga, ten challenge w sumie polega na tym, że tak, to ja, dzień dobry, że przy okazji coś tam nagrywam z kamerą. Będę patrzeć na dół, bo tu mam kamerę, a tu mam ekran i co jakiś czas będzie wstawka z moją mordą. Ale tak, rozgrywka ma polegać na tym, że ja nie steruję tymi simami. Czyli w tym momencie dziewczyny sobie gadają ze sobą, ja nie mam totalnie żadnego wpływu na to, co z tego wyjdzie, nie wiem. Czas pokaże, czas pokaże. O właśnie, lubi rozmawiać o hobby. Dobrze, niech będzie, niech będzie, niech się zgadzajmy się na to w takim razie. No i zobaczymy, jakie tu się ponawiązują znajomości, przyjaźnie, sympatie, antypatie. Zobaczymy. Na razie wychodzi na to, że Adrian jest śmieszkiem, a Ksawery trochę nie łapie tych żartów. Pierwsza śmiałkini już idzie do basenu, świetnie. Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda tutaj relacjowo i w ogóle. Ja im poustawiałam relacje tak, żeby każdy się znał i miał chociaż jakieś tam relacje romantyczne z płciami przeciwnymi. Mam nadzieję, że to zaskutkuje jakimiś różnymi dramami, konfliktami i innymi dziwnymi rzeczami w przyszłości. Dobra, tu się robi impreza w basenie, ja w międzyczasie poopowiadam wam o różnych, różnych tam rzeczach związanych z tym w sumie wyzwaniem i z tym, co my będziemy tutaj robić. Sprawa pierwsza to jest to, że to wy tworzyliście tych simów. Tak naprawdę simowie są stworzeni przez was. W pewnym momencie dałam cynk i na Discordzie, i tak naprawdę na karcie społeczności, że hej, pod tym hashtagiem, który będzie też w opisie, jeżeli zrobicie sima i umieścicie go w galerii, to jest szansa, że wykorzystam go do serii. Tak więc oto ta seria, tak, bo nie powiedziałam, co to będzie za seria, więc teraz już wiecie, co to będzie za seria. Jeżeli chcecie, to możecie dalej tworzyć simów, to nic nie przeszkadza, dlatego że program polega na tym, że będą osoby przychodzić nowe, będą jakieś osoby wypadać, także jeżeli byście chcieli zrobić jakiegoś sima i w ogóle, to sprawa jest cały czas otwarta, te odcinki będą wychodzić nieregularnie, raz na jakiś czas. Tak więc absolutnie jestem otwarta na to, totalnie możecie wysyłać swoich simów, swoje prace. Ja bardzo chętnie przygarnę. Ja bardzo, bardzo lubię takie rzeczy kreatywne i byłoby super. To, że simami nie steruję, to już wiemy. To już powiedziałam. Natomiast na jakiej podstawie będę tworzyć pary? Jezu, dlaczego ty wypłynęłaś poza basen? Halo, koleżanko. To chyba jest jeden z niewielu momentów, kiedy muszę sterować. Weź podpłyń tutaj. Dasz radę? Czy się zacięłaś? Trochę się zacięłaś, koleżanko. Dobra, zresetuję ją po prostu. Ale poza takimi sytuacjami ja nie będę sterować. Nie, no. No Jezus! Indygo, teleportuj się tutaj. No, dziękuję. Reset. Dzięki. Bo plan jest taki, że oni sami muszą też się zająć swoimi potrzebami. Jak oni to zrobią, nie wiem. To jest już ich sprawa, nie moja. Ja się w to mieszać nie będę. Jak wam się spodoba, tak będzie. Tak, jak będziecie chcieli mieć niską higienę, to tak będziecie sobie mieli. Tutaj też chciałabym zrobić specjalne podziękowania dla Briana, dlatego że Brian wybudował nam ten piękny dom tutaj, w którym program mamy zamiar mieć. Proszę bardzo, jaki piękny dom. Jest świetny, wspaniały, idealny. No i chciałam powiedzieć, że niestety musiałam otoczyć go płotem, bo niestety nasi simowie chodzili cały czas nad ocean, jak robiłam playtest. I chciałabym, żeby tak nie było. Dobrze by było, żeby tak nie było jednak, prawda? Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Ale również chciałabym w sumie podziękować, uwaga, uwaga, Pograjmerce za jej serię sprzed 8 lat, bo Pograjmerka jest dla mnie inspiracją trochę do robienia tej serii. Link w opisie dam do tej serii sprzed 8 lat, którą tam Kasia oglądała, taka 8 lat młodsza, to Kasia oglądała tę serię. Tak, Kasia to ja, to ja jestem Kasia. Ale też wielkie podziękowania dla Prostracji za jej serię odnośnie Hotelu Paradise i podziękowania za Nox, że w ogóle pokazała mi tę serię, bo wciągnęłam się niesamowicie i teraz siedzę i mam bekę z tego programu. Także tak, nasi śmiałkowie tutaj cały czas siedzą teraz nad basenem. Daję im czas, cały dzień na to, żeby jakieś relacje między nimi się wyklarowały. Na razie wygląda na to, że dziewczyny się ze sobą przyjaźnią, w sumie całkiem ironiczne i całkiem ikoniczne, bo plan jest taki, że potem, jak już się tam poogarniają wszyscy, pod koniec tego odcinka, czemu ty wypływasz? Czemu wy się zacinacie na tym basenie? Jak się zdenerwuję, to wam usunę ten basen. Pod koniec tego super odcinka oni na podstawie tego, jakie relacje będą mieli ze sobą, podobierają się w pary. I w tych parach będą później musieli robić rzeczy. Adrian, rozumiem, że tak lubisz w ten sposób chodzić. Czy Ksawery śpi w śmietniku? <laughs> Ksawery! Znaczy no jeden, jedyny, co jakoś tam dba o swoje potrzeby, to w sobie spoko, no może to się zapremiuje później. Ty chodzisz nago, Adrian. Faceci to już w swoim żywiole, nie? To już jest ten motyw. Ale tak widzę, że powoli ci simowie eksplorują tutaj rzeczy, które mają do robienia. Tutaj jest jakieś picie napoju, tutaj jest jakieś chodzenie do śmieci. Zaczyna się robić dobrze. Zaczynają robić jakieś rzeczy trochę inne niż ciągle w kółko ten basen, więc zaczyna mi się to podobać. Początek może być trochę powolny, ale mam nadzieję, że jakoś się to poukłada. Ten, co nago zasnął <laughs> na tym. Nie no, nie wierzę w tych simów po prostu. Babskie sojusze już tutaj się zawiązują. Dobra, robi się ciekawie. Ja bym bardzo chciała, żeby oni zaczęli flirtować ze sobą, bo tak na dobrą sprawę po to dałam im te relacje romantyczne tutaj, żeby mieli możliwość jakoś tam flirtować, tu coś robić, jakoś tam fajnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Gdzie jest Ksawery? Ksawery sobie stoi elegancko tutaj, będzie jadł płateczki. Może przy jedzeniu będziecie rozmawiać chociaż ze sobą, co? Na jakiejś podstawie muszę, kurde, stwierdzić, kto z kim będzie w parze, halo. Jezu, Adrian to naprawdę jest jakimś ekshibicjonistą, ja nie wiem. Dlaczego? A, i tu jest alarm przeciwpożarowy, jakby coś się paliło, to wpuścimy strażaków. Co prawda wolałabym, żeby nic się nie paliło, bo trochę dużo pożarów było ostatnimi czasy w moich seriach. Także chciałabym może... No zobaczymy, no zobaczymy. Na razie sobie radzą. O, tu jakieś flirty pierwsze idą. O, proszę. Ho, ho. Ksawery z koleżanką coś tutaj. Flirtu, flirtu. Czyżby nam się pierwsza para klarowała? Indygo Ksawery? A to by było bardzo interesujące, jakby ze wszystkich osób to Ksawery akurat najlepiej tutaj wypadł, jeżeli chodzi o łączenie się w parę. Potem będą różne konkurencje. To w ogóle jak pisałam do Briana, żeby był jakiś pokój na konkurencję, to Brian się pyta, jak duży miał być ten pokój. Ja powiedziałam, że taki, żeby pomieścił trochę sztalug. I to jest nasz pokój na konkurencję. Zawartość tego pokoju będzie się zmieniać, okej? Ja jeszcze będę nad tym pracować, ale tak, w tym pokoju będą się odbywać różne konkurencje, gdzie simowie będą różne rzeczy wygrywać bądź też przegrywać, więc zobaczymy jeszcze, co tam powychodzi z tego. Bardzo mnie bawi to, że w sumie najbardziej się tutaj dogadują Tasza z <laughs> Dagmarą, ale zakładam, że w tym programie pary tworzymy heteroseksualne, no bo nawet jak będą jakieś relacje tutaj homoseksualne między simami, co by było całkiem interesujące mimo wszystko, to jednak chciałabym ustalić jakieś ramy tego programu i oryginalny program zakłada, że pary są heteroseksualne, więc chciałabym te ramy utrzymać, bo będzie mi prościej prowadzić po prostu ten program, tak mi się wydaje. Także jest to pewne uproszczenie, które jest w większości dla mnie. Jezus drogi Adrian, czy ty zamierzasz się ubrać <laughs> kiedyś może? Dobra, jest niedziela, jest 21. Zobaczymy, co oni będą robić przez noc i czy w ogóle pójdą spać, bo chyba tak, ty poszłaś spać, ty nawet poszłaś spać do singielni, żeby było śmieszniej, ale przynajmniej zajęłaś się sobą. Ksawery jest nawet wyspany, bo drzemał.
W sumie Adrian też trochę drzemał. Tutaj męskie sojusze się zawiązują, widzę, w basenie. Panowie gadają na uboczu na temat kobiet, z którymi coś tam będzie, może ich łączyć, a może i nie. Zobaczymy. W ogóle Adriana cokolwiek z kimś łączy? No z Ksawerym cię coś łączy, ale to nie na tym polega ten program. Ale to jest akurat ciekawe, że faktycznie tam między kobietami poszedł sojusz, tutaj poszedł mini sojusz między facetami. No zobaczymy, zobaczymy. No tak, kawusia o 3:00 w nocy. I faceci przenieśli rozmowę do kuchni, cudownie. No dawajcie, ogarniajcie się trochę, bo chciałabym mieć na jakiej podstawie zrobić wam tutaj relację między wami. O, ktoś mądry poszedł spać. Kto to taki? Dagmara, proszę bardzo, jak ładnie poszła się wyspać, elegancko dziewczyna. No, Tasza następna, już sobie sypialnię zaklepały. Zobaczymy, z jakim skutkiem. Może ja wezmę, włączę automatyczne przełączanie wszystkie światła. Tak ciemno się zrobiło, przynajmniej wiadomo, gdzie są simowie. Wiadomo, kogo obserwować, oczywiście takiego Andriana. Po prostu jak to się stało i dlaczego? Ta poszła płakać jeszcze. Boże, jesteś 5 minut tutaj na tej wyspie i ty już płaczesz. Kobieto, jak możesz? Jak możesz być taka smutna? W tym programie nie można być smutnym. O, tu faceci przyszli porozmawiać jeszcze z Taszą. Okej, rozumiem. Jak tam Tasza? Tasza chce do toalety i Tasza chyba pójdzie do toalety. Czy ty rozmawiałeś z chłopakami? Tak średnio. Jestem ciekawa, kto się wyklaruje jako singiel. No bo pamiętajcie, to jest ważne, że mamy nieparzystą ilość kobiet i tutaj będzie pierwszą osobą będzie singielka, będzie kobieta singielką i zobaczymy, bo patrząc tutaj na sojusz z Dagmarą, to jakby na przykład taka Tasza została singielką, to by musiała na przykład odbić faceta, to ja nie wiem. O, następna, kurde, naga. <laughs> Ej, ja nie wiem, o co wam chodzi z tą nagością. Dobrze, ty Indygo widzę, że będziesz pasować ewentualnie albo do Ksawerego, albo do Adriana, patrząc na to, że jest ekshibicjonizm tutaj górą. Jest to dla mnie zaskakujące, ale niech wam będzie. Zaraz poszła się umyć. Ciekawe, czy jak się, o właśnie, jak się umyje, to się przebierze. Ci dalej flirtują ze sobą, nawet z samego rana już od razu jakieś flirty lecą. Ja totalnie jakby zaczynam powoli ich shipować, w sensie ta dwójka wydaje się jakby zawiązywała ze sobą tę relację bliższą. Chociaż czekajcie, czekajcie, tu jakoś, o, do Dagmary podszedł pan kolega, macha rękami na nią. Ale wzgardził, ale wzgardził, <laughs> Boże, jak odchodzi teraz. Musi dookoła przejść. No zobaczymy, czy Ksawery tutaj nam nie namiesza. Jest sam z dwiema kobietami, o teraz z Dagmarą flirtuje. Pan kolega się zdecydować nie może. Jeszcze ona jest flirciarska, więc to różnie może się skończyć tutaj w tym momencie. No zobaczymy. Czy ty zachorowałeś? Jezu Chryste, Ksawery, czy ty jesteś chory? Dopiero przyjechałeś na tę wyspę. No trudno, że jesteś chory, nic na to nie poradzę. Będziesz chory, jakoś musisz to przeżyć. Najgorzej na ten moment radzi sobie chyba Adrian, bo on ma relację tylko z Ksawerym, a i tak jakoś kobietę muszę dać. O, i Ksawery chce być aktywny. Dobrze, będziesz aktywny, Ksawery. Jak sobie taką cechę odkryłeś, to tak będzie. Ty idziesz do krzaka specjalnie. Jezu, czy ty specjalnie idziesz do krzaka zamiast do łazienki? Jezu, niemożliwa jesteś. Nie wierzę w ciebie. No po prostu, Indygo, nie wierzę w ciebie. Dobra ludzie, bo ja muszę zdecydować, jak to zrobić. Bebe! Uuu. To akurat ciekawe, że masz Związki romantyczne. Niech będzie, będziecie mieszać tutaj, będzie dużo mieszania, ale Adrian się obudził i przestał być ekshibicjonistą, więc byłoby miło, jakby zaczął nawiązywać kontakt z kimś, bo kurde, z kimś cię połączyć muszę. No tak, z Ksawerym zaczynasz rozmawiać z automatu. Boże, czemu nikt nie chce rozmawiać z Adrianem? Taki przystojny facet, no wiecie co? Dobra, widzę impreza nad basenem ciąg dalszy. Może coś tutaj się urodzi. No teraz Tasza jest ekshibicjonistką, proszę was. Ksawery widzę najlepiej sobie radzi w budowaniu relacji z dziewczynami, co jest dość ironiczne, patrząc na to, że jest simem z Pustynnej Głuszy. Bardzo zapraszam na moją serię z Pustynnej Głuszy w Sims 2. Bardzo, bardzo nie wiem, czy warto, ale warto <laughs> spróbować. Ale Ksawery normalnie będzie mógł wybierać między dwiema kobietami. Niesamowite. Gdzie Adrian? Adrian jest smutny. Dobra, ja myślę, że na jakiejś podstawie stwierdzę, kto będzie z kim w parze. No ale dawać, dogadajcie się. Czemu Indygo idzie do pracy? Ty nie masz żadnej pracy. Jezus, czemu ty masz pracę? Dobrze, usunę ci pracę za pomocą MC Command Center i już nie masz pracy. W tym programie nie ma pracy, w tym programie jest tylko byczenie się, opalanie, korzystanie z basenu i nawiązywanie znajomości. Czy wy flirtujecie ze sobą znowu? Baby, ale ja was nie mogę połączyć. Taki jest ten. O, Dagmara! <laughs> Dagmara, paranoiczka. Ale wy odnajdujecie siebie na tej wyspie po prostu jak nigdy. Jezu, Adrian cały czas samotnik tutaj, kolega, tylko Ksawery go rozumie normalnie. On autentycznie on nie chce w ogóle mieć kontaktu z tymi dziewczynami. Adrian, słuchaj, bo ty odpadniesz z programu, jak tak dalej pójdzie. Nie, ty musisz mieć jakieś relacje. No weź spróbuj do jakiejś dziewczyny podbić. Zobacz, tu są dwie i Ksawery, który śpi na kanapie. Weź może pogadaj z nimi. Nawet sam z siebie nie będziesz jakoś tak, no nie wiem, próbować. Boże, Adrian, znowu do basenu. Ja nie wiem, ta poszła spać do singielni. Ty sobie jesz, jakoś dajesz radę. Ty sobie też jakoś dajesz radę. To jest pełno plot twistów tutaj jest normalnie. Że Ksawery sobie radzi, to jest też niesamowite. No dobra, zbliża się 22. Tak to wygląda. Będę musiała podjąć powoli decyzję. O, ciekawe, czy ktoś zlew naprawi, skoro tak to wygląda. No zobaczymy, czy naprawicie ten zlew, może sami z siebie. No ale tak, no ale zbliża się czas podejmowania decyzji. Tak mi się wydaje. Myślę, że godzina 20:27. O, dobrze, niech będzie 20:27. To będzie świetna godzina na podejmowanie decyzji. Kto będzie z kim w parze? Teraz słuchajcie, teraz mastermindy musimy robić, master decyzje na podstawie tego, jakie Ksawery tutaj ma te, jakim tam, te, tu. No i przychodzi nam tutaj kolejny mod z pomocą, bo jak kliknę prawym, to UI Cheats nam pokaże cyferki całe, jak to tu wygląda. I widzimy, że minimalnie romans jest większy z Indygo, a friendship jest o jeden większy z Dagmarą. Ja bym mimo wszystko połączyła Ksawerego z Indygo, przez to, że ten romans jest większy. Ja jeszcze się zastanowię, dajcie znać w komentarzu, jak to widzicie, żeby może jakoś stwierdzić, w sensie fajnie by było, Zrobić to tak, że byłby jakiś, nie wiem, wzór na zasadzie, że friendship razy 1 dodać romans razy 2 na przykład. Zależnie od tego, jak oni się tam w te pary będą dobierać. Tak czy siak, no na razie Ksawerego bym połączyła w parze z Indygo. I myślę, że to by była pierwsza para taka tego typu i myślę, że są siebie warci na podstawie tej relacji tutaj zbudowanej. I zrobimy to za pomocą klubów. Zrobimy sobie klub w tym momencie, który będzie tylko na zaproszenie i robimy para 1. I teraz Adrian. Adrian, słoneczko moje. Para 2. Parę 2 zinterpretowałabym tak, że patrząc tutaj, była rozkmina między tym, czy Ksawery weźmie Indygo, czy Dagmarę. Więc jest ta Tasza, więc ja bym Adriana połączyła z Taszą z racji tego, że Tasza no, została taka wolna i patrząc na relacje, to u ciebie wszyscy są 9, 10, 9, 10, 8, 10. No dobra, z nią masz najgorzej, ale nie wiem, jakoś tak tamte dwie się skupiły na relacji z Ksawerym. Ksawery podjął decyzję, jedna została na lodzie i zostaje ta Tasza, więc no dobrze byłoby coś z tą Taszą zrobić, skoro tak, więc dajmy po prostu Taszę do Adriana. Proszę bardzo, para 2. I w ten sposób jako singielka została nam nasza Dagmara tutaj. No i zobaczymy, czy tak to zostanie, czy może uda jej się odbić tego Ksawerego, czy może coś się podzieje takiego, że jednak no tutaj będzie odbitka jakaś. No właśnie tutaj w tym momencie Tasza zabrała faceta jakiegokolwiek tutaj naszej koleżance Dagmarze. No się w ogóle przyjaźnią i to bardzo mocno. No ale co, no zobaczymy, co będzie w przyszłych odcinkach. Zobaczymy, czy te pary zostaną. Może będą jakieś pierwsze konkurencje, może będziemy wywalać pierwsze osoby, zobaczymy. Może będą nowi uczestnicy. Pamiętajcie o hashtagu w opisie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie, zróbcie sima. O, ta naprawa zlew! O Jezu, jak naprawię zlew, to na pewno musimy się zobaczyć w przyszłym odcinku. Także co no, ja byłam Yarny, halo, żegnam, dziękuję za obejrzenie i widzimy się w następnym. To pa!